Siema. Wcześniej był The YouTube Ritual, który był fejkiem. To teraz jest The Computer Ritual, który jest fejkiem. Czy, prawd- czy prawdziwy? Zaraz się dowiemy. Więc tak. To jest rytuał, który polega na tym, nie jestem sam w domu, ale to tutaj nie trzeba być samemu w domu przy, tym razem. I tak, ten rytuał polega na tym, że po prostu trzeba włączyć, nie? No, no Windowsa dziesięć, nie? Od, y, to działa od Windowsa dziesięć do Windowsa jedenaście. Nie wiem, co się stanie, jak na wcześniejszych wersjach Windowsa dasz tą wersję. Ale chyba, kurde, wujek zło mnie nawiedzi. <laughs> Ale ja mam Windowsa dziesięć Server dwa tysiące dziewiętnaście. No, czyli mam komputer pomiędzy Windowsem dziesięć a jedenaście. Mm, ale wolno ta myszka chodzi. Dobra. Mm, I tak. Mamy włączyć Firefoxa. Na Windowsie to działa tylko, nie? Firefoxa mamy włączyć. Tak, fajnie. Mamy włączyć Firefoxa, nie? No. I tak. Zakładam już słuchawkę. I mamy w Firefoxie. Mamy w Fire... <laughs> Mamy w Firefoxie napisać yy, tak. Tutaj. Mm. Jakieś, czekaj, sprawdzę. Mm. Mm. Ew, Ewudoelo, przybądź tu, okej. Okay. Ewudoelo. Ewudoelo. Przybądź. Kurde. Przybądź tu.
Tutaj. Tak. I mamy jakiś tutaj plik zip. O, nie wiem, plik zip, mam tutaj jakiś plik J P G. O, nie wiem, o co chodzi. Klikamy w niego. I nie wiem, mam swój pulpit. I mi się Firefox całkowicie wyłączył, jak kliknąłem na ten plik. Mam Avasta, <laughs> jakby co to, no, ale... O, o! Jest jakiś uśmieszek taki. Jest taki uśmieszek. I... Mm, uśmieszek yy, i dźwięki takie... Mamy to obejrzeć do końca. Nikt nie, nikt nie powiedział, że ten, że muszę mieć słuchawki włączone, nie? Na to ucho i tak ledwo słyszę, więc no. O, koniec. Patrzcie, mam swój własny pulpit już normalnie i nie mam żadnego pliku J P G już. Yy, I tak. Yy. Mm, czekajcie. Yy. Pantera w ciepki. Hehe. Dobra. I tutaj powin-, powinno teraz mm, nam się pokazać jakieś połączenie na Facebooku. Na fe-, po pierwsze, czy na Facebooku są połączenia? Aha, chodzi o to, że na Messengera, tak? Dobra. I mam na komputerze Messengera, nie? Ale żadne połączenie mi się nie pokazuje. Mm. Ty. Patrzcie, tutaj jest y, odbierz kropka doc. Klik, klik. I tutaj cały czas są takie czerwone napisy. Odbierz, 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 odbierz. Blablabla. Wyłączam to, usuwam. Teraz mogę sobie odbierać w śmietniku. Proszę bardzo. O, mamy delikwenta odbierz kropka doc w śmietniku. I tak, opróżnij kosz. Tak, trzy elementy. Counter-Strike Global Offensive kropka E X E, yy, pamiętnika z kartka kropka doc i odbierz kropka doc. Dobra, wszystko usuwam tutaj.
Dobra, i teraz y, powin... I teraz y, jak coś, jak jakieś połączenie nam się powinno pokazać. Więc nawet włączę tutaj Messengera. Proszę. Nie. No. Pliki cookie. Pliki cookie. Eee, eee. Tak. No tak, zaloguj się. Zaloguj się. Kurde. Ej. Ty, no mi się Facebook na kurde komputerze. Y, twój kod został wysłany na adres szesnaście. Dobra, nieważne, nie interesuje mnie to. Wyjdźmy. Pewnie dlatego mi się połączenie nie pokazuje. Mm, więc tak. Co tam u moich nowych rybek? Nowe, nie? Bo wiecie. Mm, tak teraz odbiegłem od tematu i tak. Więc to chyba wszystko, nie? Patrzcie w ogóle. O. Tutaj tak o zrobię, kurde. O, proszę. Proszę. Dobra, no. Yy. Wchodzimy jeszcze raz na Firefoxa w takim razie. I mamy napisać, jak, jeśli nie pokaże nam się Messengerze, jeśli nie mamy Messengera, widocznie nie mam, to mamy napisać Satan, ok. Satan. Dobra. I mi się tłumacz Google włączył. Ty. Jakiś... Patrzcie. Jakiś plik y, E X E i takie coś. Wiem, że miało nie być filmów z twarzą, ale no. Jakiś plik E X E i takie coś.
Wyłącz to. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Kurde. I saw Satan. <laughs> Napisał mm, satan kropka exe uruchamianie i tam I saw Satan i takie coś z butem. <laughs> Też się śmieję, nie? Ale spokojnie, tutaj są nasze rybki, to nam się nic nie stanie. <clears throat> No, one są jeszcze nieprzyzwyczajone do mnie, bo do mnie, do innych rybek. Do innych rybek jeszcze nie są przyzwyczajone, bo wczoraj dopiero je kupiłem, ale no, się do, dogadują się ze sobą. I tak, mamy w takim razie włączyć Windows dziewięć napisać mamy. Tutaj tak, tutaj piszę, bo ja mam niby nagrywanie włączone, ale z drugiej strony mam tutaj y, ekran jakby nagrywania włączony. Nagrywania y, Google mam włączony, nie? Tutaj piszę Windows dziewięć. Po pierwsze nie mam Windowsa dziewięć, nie, w żadnym Windowsie nie było Windowsa dziewięć. Po drugie, dlaczego akurat to? Windows dziesięć Server dwa tysiące dziewiętnaście bym miał Windowsa dziewięć. Nawet nie mam Windowsa dziewięć, więc no. Mm, tutaj jakiś plik dot zwykły mi się pokazał. Dot x nawet. O. Plik dot x tutaj pisze. I tak. Yy. Mm-mm. Po Windowsie osiem zagościł Windows osiem Server dwa tysiące dwanaście R. Potem był Windows dziesięć. Aha. Tutaj pisze. Jaki masz, jaki masz rodzaj komputera? I tutaj wszystkie dwadzieścia dziewięć wersji, nie? To ja piszę Windows dwa tysiące dziewięć, Windows dziesięć Server dwa tysiące dziewiętnaście. Klik. O. I mnie włączyło Firefoxa. Mam pulpit sam.
Więc y, to tyle, co tutaj piszę. Koniec rytuału. Więc klik. Więc tak. Rytuał nie jest ani fejkiem, ani prawdą. Rytuał będzie możliwie prawdziwy. Mo, może prawdziwy. Rytuał jest może prawdziwy. Może o. Y, wniosek, rytuał jest może prawdziwy. O. Tyle. Miłego dnia. Jeszcze na zrobienie miłego dnia klasycznie będzie będą rybecki. Proszę. Rybecki. To, ta tutaj rybecka jest nowa. I ta. I ten glonojad.